Bankowość przyszłości zaczyna się już dziś. Niskie stopy procentowe w warunkach wysokiej inflacji prowadzą do niezrównoważonej sytuacji gospodarczej, która może skutkować niebezpiecznymi długoterminowymi konsekwencjami. Konsumenci posiadający oszczędności otrzymują za swoje depozyty wynagrodzenia liczone według rażąco niskiej stopy lub nie otrzymują go wcale. Z kolei konsumenci zaciągający kredyty płacą rażąco niską stawkę. W rezultacie posiadacze oszczędności subsydiują kredytobiorców. Jednym z beneficjentów sztucznie zaniżonych stóp procentowych jest państwo, które w ten sposób tanim kosztem może finansować dług publiczny. Podkreśla Joao Bras Jorge, prezes zarządu Banku Millennium w rozmowie z Pawłem Minkiną. Nagranie stanowi fragment rozmowy. Cały wywiad dostępny jest w lipcowym wydaniu miesięcznika finansowego Bank. Czy bankowców nauczył kryzys COVID dziewiętnaście? Jakie główne wnioski dla sektora płyną z funkcjonowania instytucji finansowych w czasie lockdownu? Czy pandemia wymusi głębsze zmiany zarówno w usługach bankowych, jak i w samej strukturze banków? Rok dwa tysiące dwudziesty to czas szczególnych zmian i permanentnej nauki dla sektora. Pandemia wymusiła głębokie zmiany zarówno w usługach bankowych, jak i w samej strukturze banków. Była testem szybkiej adaptacji do nowych realiów oraz radzenia sobie z niepewnością. Tym, co zostanie z nami na dłużej, będzie z pewnością jeszcze głębsza digitalizacja kontaktu z klientem. Lockdown spowodował również ogromne wzrosty w płatnościach online. Nawet klienci, którzy wcześniej sceptycznie podchodzili do technologicznych nowinek, odkryli, że zdalne rozwiązania naprawdę ułatwiają życie. Jako sektor będziemy nadal je rozwijać. Kolejna zmiana, banki, w tym również Millennium, stały się preferowanym punktem dostępu do administracji publicznej. Wykorzystanie profilu zaufanego przez bankowość elektroniczną zwiększyło się kilkukrotnie i ten trend z pewnością pozostanie z nami na dłużej. Sądzę też, że banki będą musiały poradzić sobie z transformacją w organizacje typu data-driven, bazujące na zaawansowanej analityce i wykorzystywaniu zgromadzonych danych do usprawnienia procesów i budowania przewagi konkurencyjnej. To wszystko oznacza, że bankowość przyszłości zaczyna się już dziś. Czy należy liczyć się w Polsce z istotnym przyspieszeniem gospodarczym, nadrabianiem przez przedsiębiorców i konsumentów ponadrocznych zaległości, czy wprost przeciwnie? Najbliższe lata będą okresem dużej niepewności w gospodarce połączonym z jej restrukturyzacją? Jeśli tak, to których gałęzi gospodarki niepewność ta może dotyczyć w największym zakresie?
Najbliższe kwartały powinny przynieść kontynuację dobrej koniunktury w gospodarce i dalsze odrabianie strat wywołanych pandemią. Co ciekawe, dobra koniunktura widoczna już była w pierwszym kwartale, co wskazuje, iż gospodarka, konsumenci i przedsiębiorcy dostosowali się do funkcjonowania w warunkach pandemii. W kolejnych kwartałach konsumpcja powinna rosnąć, szczególnie usług, co może wiązać się z nadrabianiem zaległości z okresu pandemii. Dochody konsumentów rosną, dodatkowo mają oni dużo zakumulowanych w czasie pandemii oszczędności, co powinno wspierać konsumpcję. Bardzo ważny jest wzrost inwestycji, który nastąpił już w poprzednich miesiącach. Firmy powinny inwestować w rozbudowę mocy twórczych i ich unowocześnienie, aby móc sprostać popytowi i rosnącej presji konkurencyjnej. Bardzo ważne są inwestycje w automatyzację i robotyzację, aby móc poprawić efektywność. Ten proces rozpoczął się już na początku tego roku i ważne jest, aby był kontynuowany w kolejnych kwartałach. Pozwoliłoby to ustabilizować wzrost gospodarki na wysokim poziomie. Niepewność w gospodarce będzie się utrzymywała. Jest ona nieodłącznym elementem biznesu. Wydaje się jednak, że przynajmniej ta wywołana pandemią będzie się obniżała. Niezależnie od rozwoju sytuacji epidemicznej, wiele sektorów gospodarki czekają przeobrażenia, co może dla części firm stanowić wyzwanie. Oprócz pandemii dodatkową trudnością jest dla sektora problem kredytów frankowych. Z raportu N B P opublikowanego w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wynika, że może mieć wpływ na stabilność sektora bankowego. Jak ocenia pan tę sytuację i czy istnieje złoty środek, który mógłby stanowić rozwiązanie problemu? Według danych opublikowanych przez K N F koszt rozwiązania polegającego na tak zwanym darmowym kredycie, mam tu na myśli kredyty unieważnione bez wynagrodzenia dla banków za korzystanie z kapitału, wyniósłby sto miliardów złotych. Abstrahując od tego, że rozwiązanie byłoby wysoce nieetyczne, jego przyjęcie skutkowałoby destabilizacją całego polskiego sektora finansowego. Niewątpliwymi beneficjentami takiego rozwiązania byliby kredytobiorcy frankowi, natomiast koszt wynikającej z niego destabilizacji ponieśliby wszyscy. Akcjonariusze, obecni klienci, przyszli klienci, pracownicy banków, firmy, dostawcy, kontrahenci i ogół społeczeństwa. Sektor bankowy posiada nieco ponad dwieście miliardów złotych kapitału, co oznacza, że pozbawienie go pięćdziesięciu procent bazy kapitałowej stworzyłoby sytuację niedoboru środków, które mogłyby zostać przeznaczone na sfinansowanie przyszłych przedsięwzięć prorozwojowych w Polsce. Stanowiłoby to poważne utrudnienie dla wszystkich firm poszukujących finansowania na realizację swoich inwestycji oraz wszystkich osób, którym brakuje środków na zaspokojenie ważnych potrzeb życiowych, na przykład na kupno własnego samochodu.
Jeśli chodzi o mnie, jestem za przyjęciem rozwiązania fair. Uważam, że może nim być propozycja przedstawiona przez przewodniczącego K N F. Chociaż jest ona bardzo kosztowna dla banków, to jednak jej wdrożenie sprawiłoby, że sektor zachowałby zdolność do finansowania gospodarki. Aby jednak to rozwiązanie mogło zostać wdrożone, niezbędne jest również wsparcie ze strony podmiotów publicznych, w tym także akceptacja dla ugód sądowych. Uważam, że dzięki temu wsparciu bank mógłby poważnie rozważyć wdrażanie tego rozwiązania, nie zapominając o potencjalnych wyjaśnieniach kwestii prawnych przez Sąd Najwyższy. Sądy oceniają indywidualne sprawy. Moim zdaniem sądy, a zwłaszcza Sąd Najwyższy, nie powinny ignorować konsekwencji swoich wyroków dla systemu finansowego i państwa, a także ogólnych zasad równowagi i sprawiedliwości. Chodzi tu o odniesienie się do każdego konkretnego przypadku, specyficznych okoliczności, w jakich umowa była podpisywana, a także wykształcenia i wiedzy każdego kredytobiorcy. Propozycja przedstawiona przez przewodniczącego K N F zrównuje kredytobiorców frankowych ze złotowymi, co sprawia, że sądy mogą uznać jej przyjęcie za dobre i sprawiedliwe. Najbliższe kwartały wiążą się z dużą presją inflacyjną. Z drugiej strony decyzje odnoszące się do polityki monetarnej nie tylko w Polsce, ale również na świecie pozostają niezmienne. Jak w dłuższym okresie wysoka inflacja połączona z niskimi stopami procentowymi wpłynie na strategie rozwojowe sektora bankowego? Rosnąca presja inflacyjna przy utrzymujących się niskich stopach procentowych zwiększa napięcia w gospodarce i nie pozwala na rynkowe kształtowanie się stóp procentowych, kredytów i depozytów. Im dłużej trwa ta sytuacja, tym więcej kredytów udzielanych jest na zbyt niskich w stosunku do inflacji stopach procentowych, co chociaż początkowo jest korzystne dla kredytobiorcy, zwiększa ryzyko, że w momencie normalizacji stóp procentowych i ich podwyższenia skokowo zwiększy się oprocentowanie. Może to doprowadzić część kredytobiorców, firm prowadzących działalność w sektorze komercyjnym do niewypłacalności. To z kolei odbije się niekorzystnie na sektorze bankowym w postaci wzrostu rezerw. Stopy procentowe bliskie zeru powodują także, że osoby fizyczne deponujące dotychczas swoje środki na lokatach bankowych szukają innych sposobów na uchronienie realnej wartości aktywów. Stąd wzrost popularności inwestycji w fundusze inwestycyjne oraz nieruchomości. Jednak w sytuacji wzrostu stóp procentowych obie te formy inwestycji przyniosą rozczarowanie, nie tylko pod względem stopy zwrotu. Pamiętajmy, że nie gwarantują one ochrony kapitału. Reasumując, niskie stopy procentowe w warunkach wysokiej inflacji prowadzą do niezrównoważonej sytuacji gospodarczej.
która może skutkować niebezpiecznymi długoterminowymi konsekwencjami. Konsumenci posiadający oszczędności otrzymują za swoje depozyty wynagrodzenie liczone według rażąco niskiej stopy lub nie otrzymują go wcale. Z kolei konsumenci zaciągający kredyty płacą rażąco niską stawkę. W rezultacie posiadacze oszczędności subsydiują kredytobiorców. Jednym z beneficjentów sztucznie zaniżonych stóp procentowych jest państwo, które w ten sposób tanim kosztem może finansować dług publiczny. Presja inflacyjna i polityka ultraniskich stóp procentowych istotnie wpłynęła na rynek mieszkaniowy. Jakie są perspektywy dla tego rynku w Polsce i form jego finansowania? Na jakim etapie cyklu koniunkturalnego jesteśmy w przypadku polskiego rynku mieszkaniowego? Rynek nieruchomości i rynek kredytów hipotecznych znajdują. Zapraszamy Państwa do lektury całego wywiadu lub lektury całego artykułu, który dostępny jest w lipcowym wydaniu Miesięcznika Finansowego Bank. Czytał profesor Krzysztof Opieliński.